Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym Państwu przedstawić mój pomysł na szybki obiad z piersi z kurczaka. Wszystko będziemy praktycznie robić w patelni, tylko sobie ryż ugotujemy w innym naczyniu, a resztę składników wszystko będziemy smażyć w jednej patelni. Co będziemy potrzebować na ten obiadzik? Pół kilo piersi z kurczaka pokroiłem sobie w taką większą kostkę. Do tego będziemy potrzebować dwieście gram cebuli, pokroiłem ją w piórka, i dwieście gram papryki czerwonej, pokrojona w grubszą kostkę. Do tego będziemy potrzebować jeszcze sól, pieprz, przyprawa curry, oczywiście ząbek. Tutaj są cztery ząbki czosnku skrojone. I do zagęszczenia, zrobienia z tego jakby takiego sosu pół litra śmietany, w moim przypadku trzydziestki. I dwie saszetki ryżu, tu akurat jest ryż brązowy. Przechodzimy do działania. Tak naprawdę wszystko dzieje się na patelni. Najpierw sobie wstawimy ryż, żeby nam się już zaczął gotować, bo on się dosyć długo gotuje, trzydzieści pięć minut, i w międzyczasie zaczniemy sobie smażyć naszą cebulkę z czosnkiem, później filet. Dodamy do tego śmietanę, paprykę, przyprawy i połączymy wszystko w jeden ładny, fajny, smaczny obiad. Tu z boku wstawiłem sobie już wodę na nasz ryż, a w tym czasie bierzemy jakąś dosyć sporą patelnię, bo wszystkie te składniki będziemy musieli zmieścić na jednej patelni, więc patelnia nie może być jakaś malutka. Zatem rozgrzewamy naszą patelnię na średnim ogniu, dajemy troszeczkę oliwy, oliwy, oleju. Poczekamy, aż się nam troszkę olej nagrzeje. Dobrze, olej nam się troszkę rozgrzał. To co, pierwsze co dajemy czosnek. Tutaj są cztery ząbki czosnku skrojone w kosteczkę. O, nasz czosnek się już zaczyna ładnie smażyć, ładnie pachnie. Zaraz będziemy dodawać cebulki. Dobrze, dokładamy naszej cebulki. Cebulka pokrojona w, w piórka dwieście gram.
Dobrze, cebulka nam się troszkę podgrzała, troszkę się nam zarumieniła. Dodamy teraz naszego filecika z kurczaka. Pół kilo. Sklejone w taką większą kostkę. W tym czasie możemy troszkę popieprzyć i posolić. Damy trochę pieprzu i troszkę soli. Nie za dużo. Pomieszamy i zaraz dodamy naszą główną przyprawę, curry. Myślę, że teraz możemy dodać naszej przyprawy curry. Około dwudziestu gram. Nasz kurczak troszkę się już podsmażył. Minęło prawie dziesięć minut, jak podsmażamy naszego kurczaka z cebulą. W tym momencie możemy spokojnie dodać naszej śmietany trzydzieści. Na pół kilo fileta, pół litra śmietany trzydzieści. I została nam jeszcze do dodania nasza papryka. Też ją w tym momencie dodajemy. I wszystko razem ładnie mieszamy. Niech to się teraz tak ładnie zagęści. I można powiedzieć, że nasz kurczaczek, nasz filet jest gotowy. Damy mu z dziesięć minut. Niech on sobie tutaj spokojnie, ładnie, ładnie się pogotuje. Minęło około dziesięć minut, jak dodaliśmy naszej śmietany. Śmietana już ładnie zgęstniała. Myślę, że już powoli będę kończył z gotowaniem tego fileta, z duszeniem tego fileta w naszej, w naszym sosie. Poczekam tylko na ryż i obiad gotowy. Dobrze, myślę, że spokojnie starczy tego gotowania tego fileta, tego duszenia. Wyłączam gaz i czekam na ryż i składam danie, można jeść. Nasz obiad gotowy. Tu mam nasz sosik, pierś z kurczaka, tu mam ryż. Teraz nic innego, tylko ładnie nałożyć na talerz. O. I sobie z ryżem zjemy. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Smacznego.